I zobaczymy znowu, jakie dwie kompozycje pojawią się na tej mapie. Czy doświadczymy jakichś wspaniałych brawlów, czy ktoś może pokusi się o jakąś Pharmercy, czy może zobaczymy Sojourn, czy może Kiriko, czy Reapera. Za chwilę wszystko się okaże.
Tak jest, no zobaczymy, co tu będzie grane. Dwie drużyny, których osobiście no nie przeanalizowałem wystarczająco mocno. Jestem ciekawy, co będzie grane, w szczególności Inżynier Granie, no stoi za nim cała, jak to powiedzieć, cała historia Team Fortress pokażą, czy jednak granie, widzę jednak, że system się zepsuł i nie zmieniłem nazw, widzicie, no tak to bywa, szybko naprawiam to, nawet zanim się gra zacznie, że mamy teraz drużyny grające przeciwko sobie, to żebym nie skłamał, jest to, widzicie, naprawiam to tak szybko, jak się da, cyk, cyk, to jest Pachimari Legend versus Inżynier Granie, widzicie, już naprawiamy.
Tak, ja mogę o drużynie Pachimari Legend powiedzieć, że spotykałem chłopaków bardzo długo w Overwatchu 1, gdzież tak naprawdę moja historia, w której byłem w kilku tak zwanych drużynkach i zawsze spotykałem gdzieś na swojej drodze Pachimari Legend, więc wiem, że chłopaki grają od bardzo, bardzo dawna i mają te doświadczenie w tej grze. Mamy nadzieję, że odkują się po pierwszym meczu i pokażą w końcu, na co ich stać.
Tak jest, widzimy dwa konie w tej gierce, no pierwszy raz w sumie dzisiaj chyba takie stawienie i widzimy, no ciekawe podejście, jedna drużyna z Mei, druga z Sojourn, zobaczymy, no zobaczymy, jak to będzie rozegrane, jestem ciekawy, no jak sobie Pachimari Legends poradzi z graniem na Bastiona, no nie oszukujmy się, jest to taki pik upierdliwy do grania przeciwko.
Powiem, jako tak naprawdę znany main konia, myślę, że masz gratkę dla swoich oczu, patrząc na dwie Orisy, które będą się teraz pojedynkować na włócznie i na śmigłowce. I mamy pierwszego fraga od Flogiego. Sojourn Div został zastosowany i teraz walka w tym ciasnym czołgu. Zostali udzieleni tym Wallem May. Flogi z kolejnym tak naprawdę fragiem. Teraz widzimy, że ten Bastion rozstawiony w ciasnym czołgu, ale Flogi z kolejnym jeszcze jednym fragiem, jeszcze Experience i dokłada dwa fragi. Znowu drużyna niebieska dominuje pierwszą część.
Tak jest, widzimy bardzo czystą grę, ale no jeden taki mały misplay, zostały tam jedna, dwie osoby, widzimy ten bot nie był pchany, to może kosztować cenne metry, dzięki którym Inżynier Granie ma czas, żeby się spokojnie zresetować i no spokojnie zawalczyć jeszcze zanim ten robot dojedzie do miejsca, w którym będzie kontestowany.
Tak, ale widzimy, że ten high ground, który jest bardzo tak naprawdę ważny, został zajęty głównie przez DPS-y drużyny niebieskiej i drużyna czerwona z tym Bastionem będzie miała dosyć problem, gdyż strzelający zza osłony mogą zrobić bardzo duży damage i tak naprawdę mogą za darmo pchać ten punkt przy pomocy tego Lucio, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem, gdyż drużyna czerwona jest teraz tak naprawdę pod impaktem, nie może się wychylić, choć ten sleep na Orisie może wiele otworzyć.
Tak jest, widzimy taką no delikatną wymianę, na razie żadnych większych pików, obydwie drużyny tradują się tymi cooldownami, ale Lucio bardzo sobie ładnie pcha. O, jest otwarcie okna.
Jest pierwsze okno, które jest bardzo dobre w tym momencie. Payload zostanie dopchany do tego punktu, a drużyna czerwona musi to przeczekać. Bardzo dobre użycie zdolności przez orzełka.
Tak jest, bardzo dobre okno, pozwoliłem to przejąć praktycznie za darmo, widzimy, tu żadnej walki nie było, no ale z drugiej strony walczyć na okno, które jest wykorzystywane przez czterech sojuszników, jest no bardzo ciężkim zadaniem, jakby nie ma co zrobić, ale widzimy tutaj, Payload tak stoi, w sumie jest bardzo statyczna gra.
Tak, obie drużyny czekają, żeby zadać ten krytyczny jeden cios, po którym otworzą się ulty. Już mamy pierwsze ulty. Już pojawia się. Zobaczymy, co będzie pierwsze. Czy ult Mei? Czy może zostanie użyty overclock? Czy może nano mocnego gnata? Czekamy i teraz obie drużyny zbliżają się do tych ultów. Co będzie pierwsze? Jak na razie wymiana zdań. Kto pierwszy zostanie tak naprawdę wypikowany przez Sojourn przeciwnika? Jest Flogi z pierwszym fragiem. To może być ten opening, którego szukają. Jak widzimy, drużyna niebieska już agresywnie poruszy naprzód. Jest overclock. Już w obu drużynach to się teraz kończy. Jeszcze ult Mei, Determinator zgarnie jednego fraga. Teraz czy uda się uratować? Nie, Determinator z dwoma fragami, jeszcze Radofix dokłada fraga razem z Flogiem i drużyna niebieska przy pomocy dwóch ultów wygrywa.
Tak jest i widzimy, że no Pachimari Legends gra bardzo powoli, ja często to mówię, ale to myślę wyjątkowo mądrze, powoli mieli lepszą pozycję, to wykorzystali. Widzimy tutaj znowu oni kochają ten high ground, no co by nie mówić, jest to całkiem mądre. Kiedy gracie tego samego kompa i wiecie, że enemy Bastiona, to ten high ground jest bardzo użytecznym narzędziem w walczeniu z nim.
Zauważ, że kompozycja drużyny niebieskiej opiera się głównie na Baptisie, gdzie z jego oknem tworzy się bardzo potężny spam, więc granie wokół tego Herosa, wykorzystywanie jego ulta, tak jak teraz Orzech, piękny frag, to tak naprawdę zadawanie bardzo dużego damage'a i te high groundy pozwalają wygrywać fighty, tak jak teraz znowu pojawia się to okno i ta Orisa może być bardzo zagrożona mimo złapania, czy zostanie zniszczony ten Immortal? Tak, został zniszczony Immortal, ale niestety zero fragów, jeszcze baraż Bastiona, który pomoże rozbić tę kompozycję niebieskich i ult od Moiry. Zobaczymy, czy uda niebieskim się przeżyć te overultowanie drużyny czerwonej. Czy uda im się to przetrzymać? Jeśli tak, to mają ult Orisy, jeszcze żeby tak naprawdę zdobyć tutaj przestrzeń i wygrać ten teamfight.
Tak jest i myślę, że on zaraz będzie używany właśnie. Express ustawia się, używa ulta?
Tak, Determinator zdobył fragę, to jeszcze jest piękny, bo piękne dwa fragi Experience'a razem z tym bubem od Lucja. Dobre połączenie ultów, jeszcze kolejny frag od Experience'a. Czy uda się jeszcze ta Orisa musi paść? Tak, Experience wyczyścił. Bardzo dobra gra zespołowa.
Tak jest, pamiętajcie czat, Buplucja od dzisiaj z nowym ultem Shere 2022. Tak jest, nie no, śmiejemy się, ale wiadomo, jak to jest przy bardzo szybkim, energetycznym mówieniu, można się bardzo łatwo pomylić. Widzimy tutaj znowu te high groundy zajmowane przez drużynę Pachimari Legends i Inżynier Granie w sumie nie wie, co zrobić. Widzimy tu switcha na Divę.
Tak, D.Va może bardzo dużo otworzyć miejsca i tak naprawdę pomoże z tym orzełkiem i jego oknem, zjadając troszeczkę tego damage'a i robiąc przestrzeń i wypychając tych przeciwników. Szczególnie pomoże przy atakowaniu tych bardzo agresywnych DPS-ów. I teraz tak naprawdę jest bardzo krytyczna sytuacja dla drużyny czerwonej. Są coraz bliżej. Orzełek z kolejnym otwierającym fragiem.
Tak jest, widzimy tutaj no zbyt duże, jak to powiedzieć ładnie, rozwarcie, tak rozszerzenie, drużyna Inżynier Granie gra zbyt szeroko. Jakby Pachimari Legends wykorzystuje to tak, że pushuje i one by one ich robi. Widzimy tutaj kolejne bardzo szybkie zakończenie gry w 5 minut i Pachimari Legends swoją miłością do groundów, speed boostów i boopów wygrywają mapę pierwszą tego spotkania.
Tak, wygrywają pierwszą mapę i chyba to jest to, co mówiliśmy z Szynszylem podczas pierwszego spotkania, że to jest klątwa komentatora. Może to ja jestem tą klątwą, która sprawia, że są takie stąpy w tych meczach. Miejmy nadzieję, że sytuacja odwróci się na drugiej mapie.
Tak jest, tym bardziej wydaje mi się, że jest odrobinę miejsca. Spotkanie mogło wyglądać na
Jeśli jedna osoba robi coś, to jest int. Ale jeśli pięć osób robi to samo, to jest strategia.
bardzo mądre słowa, uwielbiam je, często je powtarzam. Zobaczymy, co wymyślą na tej, no, bardzo ciekawej mapie. Uważam, że no, mają tutaj podejście, zobaczymy, co będzie grane, jak będzie grane, w jakim sposobie. No, nie oszukujmy się, w poprzedniej mapie Orzełek na Baptiście robił robotę, no i w sumie reszta teamu, nie oszukujmy się, ta koordynacja, stanie razem, granie w pozycji, w której jesteśmy w przewadze. Chcę bardzo zobaczyć kompozycję, się tu pokażą. O kurczę, widzimy, tutaj będzie grany, no, Reinhardt, co by nie mówić. Rein jest takim pikiem nie najlepszym obecnie, ale z drugiej strony widzę Inżynier Granie, idą po bardzo ciekawą kombinację postaci, jakby taki rush z Bolem, no ostatnio jak widzieliśmy Bola, to on drużynie szczęścia nie przyniósł. Zobaczymy, jak będzie tym razem.
No, może tym razem zaskoczą nas gameplaye Bola, może jakiś zostanie odpalony tak naprawdę jeden gracz, który pokaże swoje zdolności na tym bolu i zobaczymy ten gameplay, gdzie tak naprawdę będzie kierowanie ze strony tej postaci. Liczymy na to, że los się odwróci dla Inżynier Grania, ale nie zapominajmy, że po stronie drużyny Pachimari jest Reinhardt.
Ja jest, widzimy bardzo ciekawego pilot drivera do otwarcia fighta.
Tak, i teraz widzimy, że teraz pozycja drużyny niebieskiej nieco rozdzielona przez tego Bola i Reapera, żeby ten bol nie... O, jemu chyba się uda uciec, coś tam Make'a strasznie próbuje złapać go i punkt będzie chyba dla drużyny czerwonej. Czy zdążą skontestować gracze Pachimari?
O, jednak nie.
I teraz bardzo rozdzielona jest drużyna niebieska, co może się na nich zemścić, choć Determinator zgarnia pierwszego fraga i Radofix łapie kolejnego fraga, jeszcze Śpiwek dokłada kolejnego i drużyna czerwona jest w opałach. Patrząc, że dwie postacie jeszcze żyją, czy spróbują się jakoś ewakuować, czy może to jest jakiś bait na drużynę niebieską?
O, może być bardzo ciężko z tą ucieczką, o której mówiłeś.
Tak, jeszcze ten ball, zobaczmy, czy uda mu się, jest to bardzo mobilna postać. Lucio, udało się, ale ten wallmake go zatrzymuje, cóż za zniszczenie marzeń tego zawodnika. I teraz drużyna czerwona jeszcze slip na Mojże, Siwek się nie będzie zatrzymywał. On idzie po te fragi, jest tam fioletowy bastion, który musi upaść, tak, i tak naprawdę jest z kolei piękny wall od Makey, czy te dwie postacie zdążą uciec? Niestety, to już będzie chyba niszczenie w tym ciasnym pomieszczeniu, choć udaje im się uciec. Jeszcze zostały użyte basy od Lucja.
To jest bardzo ofensywne basy. Widzimy tutaj znowu to samo zachowanie. Drużyna, która pierwsza przyjmuje punkt, przegrywa, bo oddaje pozycję. Jakby to jest nauka dla nas wszystkich, że nie powinno się tylko tak punktu raszować cały czas, że punkt jednak nie jest najważniejszą rzeczą.
Tak jest i widzimy, że na punkcie jest walka dwóch Luciów, ale potężne rozgrywki tam są, jednak poszedł piękny shatter. Trzy osoby jeszcze nano. Zobaczymy, czy uda się coś więcej z tego wykierować. Jak na razie mamy bardzo rozdzielone teamfighty.
Tak jest, widzimy tutaj Ball próbuje ustawić jakąś flankę z tyłu. Powoli to robi.
A też zauważmy, jak rozdzielona pięknie jest drużyna niebieska, gdzie tak naprawdę Orzełek przy wsparciu swojego DPS-a trzyma całą swoją drużynę na oddzielnym high groundzie, nie będąc blisko swojego Reinharda, mając go cały czas w line of sight.
No.
Jest to bardzo dobre ustawienie i zapewnia bardzo dużo, gdzie ten Reinhardt może sobie teraz swobodnie atakować całą drużynę i zrobić swoją tak naprawdę presję i dominację.
Tak jest. Tak jest, ta pozycja pozwala na to, że RJ ma problemy znaleźć jakiegokolwiek celu. No i nie oszukujmy się, Reaper i Bastion działają dobrze na bliskim dystansie, ale Rein sobie radzi na bliskim dystansie dużo lepiej, bym powiedział. Widzimy takie kolejne rozdzielenie.
Tak, i znowu ten wall od Makey oddziela, znowu drużynę Orzełek łapie fraga na Bolu, a tutaj widzimy, że jeszcze Bastion z Reaperem i Moirą próbują ten high ground przejąć. Zostało im 4%. Czy to będzie znowu C9? 2%?
O, jest, tak nie się w.
Tak, jeszcze Lucio zdąży skontestować. I teraz mamy overclocka, Orzełek z fragiem. Bastion został uśpiony, prawie pada za mapę, został zniszczony przez Terminatora. Jeszcze ult Moiry na punkcie, zobaczymy, czy cokolwiek jeszcze ult Reapera nie zostanie załadowany i dwa ulty stoją po stronie drużyny czerwonej. Teraz ult Makey jeszcze na wyczyszczenie, czy ta Orisa zdąży dotknąć punktu? Czy to już jest koniec dla drużyny czerwonej? Niestety, znowu drużyna z dwoma ultami.
Jest, koniec. Tak jest, widzimy tutaj bardzo czystą grę, bardzo mądrą i no robią, co chcą. Co by nie mówić, Pachimari Legends pokazuje, wchodzi swoją strategią, ustawia ją, no i nie oszukujmy się, no też miałbym bardzo ciężko grając na to, no grają bardzo decyzyjnie, bardzo mądrze, ustawiają się tak, jak powinni. No, grają w Overwatcha tak, jak Bozia nakazała. Zobaczymy tutaj zmiany, RJ idzie na Orisę, no co by nie mówić, teraz może Siwek mieć bardzo ciężko na tym Reinie. Jestem ciekawy, czy będzie jakaś zmiana, bo nie oszukujmy się, Rein na Orisę i Bastiona Reapera, no na pewno łatwo nie ma nasz kolega tutaj.
Jednak przy pomocy takiej Any, jaką jest Orzełek, bo powiedzmy sobie szczerze, w poprzednim meczu dzięki temu ustawieniu praktycznie Siwek chyba nie umarł i był cały czas w line of sight, więc jeśli będzie zachowywał to dobrą komunikację ze swoimi supportami, myślę, że da sobie radę jako ten Reinhardt.
Tak jest, widzieliśmy naprawdę bardzo dobrą synergię między tym tankiem i supportem, gdzie obydwaj sobie bardzo dobrze radzili i czuli się bardzo komfortowo w swoim towarzystwie.
Teraz widzimy, że teraz czerwona drużyna będzie trzymać się bliżej siebie, posiadając tego Bastiona. Gdzie to tak naprawdę drużyna niebieska zajmie tą lewą stronę.
O, jakiś taktyczny lag widzę pokazywany. O, nie, bo jakieś zmiany widzę ostatnio, ale... O, jest taktyczna pauza, widzę. Miejmy nadzieję, że wszystko tak jest.
Tak, jest taktyczna pauza.
Tak, odhaczony punkt na każdym wydarzeniu online'owym. Co to za turniej, kiedy ktoś nie ma problemów z internetem, czymś innym. Wiadomo, jest jak jest.
Tak.
Niestety internet w Polsce może zawodzić. Niestety, u mnie to dopiero co tworzą światłowód, a co dopiero u niektórych, gdzie tak naprawdę te połączenie może zawodzić. Niestety to są rzeczy, na które nie mamy wpływu. I to jest bardzo przykre, kiedy zawodnik nie ma w pełni tej swojej tak naprawdę kontroli nad swoimi zagraniami, jest czasami naprawdę przegrywa z rzeczami, na które nie ma wpływu. To jest chyba najgorszy przeciwnik graczy Overwatcha, kiedy nie mogą tak naprawdę grać swobodnie w grę. Ale już widzimy, że chyba będziemy wracać.
Tak, o, to jest bardzo dobre, wracamy szybko, to mi się podoba, szybko na temat lecimy. No zobaczymy, o kurczę, przepraszam, Pachimari Legends puszuje jak do siebie.
Tak, i widzę, że bardzo agresywnie wykorzystali tą pauzę. Już blisko są, już jest fioletowa Orisa i ten Reinhardt będzie chciał robić tą przestrzeń. Widzimy też odwieczną walkę Genjiego, który podobno zawsze ma kontrować tego Bastiona. Zobaczymy, czy to się uda. Nieudany niestety wall makey, który nikogo nie odciął. Widzimy, że
Bardzo ciekawym jest to, że punkt w ogóle został jeszcze nie przejęty, tyle czasu minęło i żadna drużyna w ogóle się go nie pokusiła.
i drużyna niebieska nie zdecydowała się wejść agresywnie w tę drużynę czerwoną, co może się troszeczkę okazać zgubne przy tej Orisie. Choć widzimy, że Reinhardt stara się zrobić jak najwięcej placementu na tej swojej pozycji, bo spróbować odciąć tego Bastiona, tego potężnego damage'a, którego właśnie będzie zadawał, jednak Siwek pada do RJ-APL. Zawodnik właśnie wygrał wojnę tanków. Teraz będzie agresywna walka z drużyną niebieską, która postara się przeholdować jak najdłużej ten punkt na swoją korzyść. Niestety nie udało się, 15% i teraz drużyna niebieska musi zrobić szybki regroup.
Tak jest, widzimy jednak ta zmiana strategii bardzo pomogła Inżynier Granie, widzimy ten spam, no Siwek, tak jest, tak jak mówiłem, ma bardzo ciężki czas w ogóle radząc sobie z tym. No zobaczymy, jak oni będą chcieli skrócić ten dystans, zrobić coś. Widzimy nano gotowe dla Pachimari, gdy inżynier nie ma w sumie żadnego ulta, ale Walk będzie gotowy, zanim skończy tę wypowiedź.
Tak, jest Nano Reinhardt i teraz będzie przy Speed Lucja jeszcze pojawi się. Ten Reinhardt będzie machał tym młotem. Zobaczymy, czy się jednak basy od Lucja będą ratować ten damage zadany przez Reinharda. Jeszcze basy od Lucja możliwie pojawią się po stronie niebieskich, kiedy sytuacja będzie krytyczna. Jeszcze ult Make i ult Orisy. Zobaczymy, co się teraz wydarzy. Czy ten Reinhardt coś zrobi, czy może pojawi się ult od Determinatora. Tak, pojawia się ult od Makey, który łapie pięknie 5 osób. Czy łapie do się Lucja? Tak, jedna osoba, piękne, złapał 5 osób. Jeszcze Shatter do wyjaśnienia sytuacji. Piękne użycie ulta Makey. Bardzo szybkie wyjaśnienie fighta przez drużynę niebieskich.
Tak jest, to był bardzo ciekawy fight, który mógł się skończyć no pozytywnie dla obu z drużyn, co by nie mówić, jak widziałem efekty tego nano na początku, myślałem, że to będzie przegrany fight. Ten Rain, nie oszukujmy się, miał ciężko do jakiegokolwiek celu podejść, zrobić to value, ale Determinator tym pięknym ultem chwycił pięciu członków drużyny, inżynierów, Granie i no porobił.
Tak, teraz mamy 2 na 2 w ultach i zobaczymy, czy Orisa z Bastionem zrobią tu dominację, czy też Genji z Luciem, ale widzimy, że ten Terminator znowu otwiera fragiem jako ta Meika. Robi tą robotę jako ta postać. Widać, że odblokowanie postaci przez Blizzarda miało dobry wpływ na tego zawodnika.
Tak jest, no widzimy tutaj Inżynier Granie czeka, resetuje się, idzie od flanki. Podoba mi się to zagranie, próbują szukać tego dystansu, żeby nie wchodzić prosto na May Reina, tylko jakoś oflankować, znaleźć jakiś sposób.
Tak, utrzymywanie dystansu na kompozycję Mei z Reinem to bardzo dobre zagranie, bo Rein jest bardzo śmiertelny, ale widzimy, że teraz zostały użyte basy, które przytrzymają ten ult i jeszcze ult Bastiona. Niestety nie udało się zsynchronizować tego połączenia, co byłoby bardzo potężne. Flogi z dwoma fragami jako Genji. Teraz naprawdę będzie znowu czyszczenie, jeszcze piękna szarża, Siwek łapie mocnego gnata. I dwie osoby jeszcze bronią się od drużyny czerwonej, ale muszą niestety upaść. Nie ma szansy, że Orisa jeszcze przeżyje ten nakład damage'a. Bardzo dobre rozegranie ze strony drużyny niebieskiej.
Tak jest. Pachimari Legends wygrywa tego fighta. Bardzo czysto mają Nanoblade'a, Shattera, no 4 ulty, to jest bardzo ciężki fight będzie dla Inżynier Granie. Zobaczymy, co będą chcieli zrobić. No niestety chyba nie porobią dużo z tym, że mam otwarcie. Jednak będzie res, dobra, czyli wchodzimy w fighta 5 na 5. Zobaczymy, co zrobią w tych 5%.
I tak naprawdę mają tylko ult Reapera i 3 sekundy. 2 sekundy, żeby dotknąć punktu. Nikt nie, czy ktoś dotknie? Tak, został dotknięty punkt. Jest overtime. Ale ulty są używane ze strony tak naprawdę Pachimari Legend. Dwa fragi od Flogiego, jeszcze wirująca śmierć, która została przerwana. Flogi z kolejnym fragiem właśnie na Reaperze. Flogi jeszcze jednym fragiem. Czy będzie 5 osób? Czy będzie to zabicie piątej osoby? Jeszcze Kiriko dzielnie broni się na górze. Walka Shimat i niestety Terminator zabija. I to jest tak naprawdę koniec dla Inżynier Grania w tej mapie.
Tak jest, 2-0, ale powiedziałbym, że no ta mapa pokazała, że Inżynier Granie ma jakieś pomysły, chcą tu coś zrobić, tylko no zabrakło jakiejś egzekucji na końcu. No, Determinator na tej Mei pokazał naprawdę klasę w tym meczu.
Tak, to było bardzo dobre użycie zdolności, gdzie tak naprawdę złapał 5 osób i to było czyszczenie, jeszcze ten shatter. Orisa oczywiście dzięki swojej abilice uciekła z tego, jednak samo użycie i piękne rozdzielenie, no ale widzę, że obie drużyny podchodzą do siebie pozytywnie na czacie i to jest dobre. Cieszę się, jak przeciwnicy się szanują i się dogadują. Właśnie o to chodzi, żebyście się bawili, żebyście rywalizowali w dobry sposób między sobą, żebyście tak naprawdę pokazali swoje mocne strony i przy tym się dobrze bawili, żebyście nie stosowali żadnych wojenek, bo tego mamy dość i tak naprawdę lubię patrzeć, jak przeciwnicy się szanują.
Tak jest, jest to wspaniałe, kiedy jednak mimo tego, że ta jest rywalizacja, jest ta adrenalina, testosteron płynący, to jest ten szacunek do siebie i uszanowanie tej drugiej strony. Jest to wspaniała rzecz, że możemy i w takich momentach cieszymy się, że możemy stworzyć tak wspaniałą rzecz dla tak wspaniałej społeczności, którą jesteście.
Tak, i teraz widzimy Roadhoga w drużynie atakujących i jest to użycie Hoga w ataku. Zobaczymy, czy to się opłaci. Jeszcze Kiriko i Mercy. No i Sojourn z Reaperem. To może być bardzo ciekawe połączenie.
No, możemy mówić, że było wgrane w
Z drugiej strony widzimy, że... Z drugiej strony widzimy jeszcze, przepraszam, że ci przerwę, że widzimy jeszcze Sojourn z tą Meiką i Reinhardem, gdzie ta pozycja może być bardzo dojazdowa, choć teraz mamy Kiriko.
Tak jest, Kiriko po obu stronach, no co by nie mówić, na początku myślałem, że ta postać nie jest najlepsza, ale patrząc na obecne statystyki, jak to tam jest grane, no to ile Kiriko leczy, sprawia, że jest bardzo mocną postacią teraz.
Tak, jej mobilność, jej możliwość rzucania takiego chwilowego immortala, jej ult, który pozwala tak naprawdę tworzyć wspaniałe kombosy z niczego. Jest to postać, która zapewnia bardzo dużo wnosi do gry.
Tak jest, widzimy na razie taką powolną grę, szukanie okazji, szukanie pika. Widzimy, Siwek gra bardzo blisko, jest to bardzo agresywne zagranie na arenie. Jestem ciekawy, jaki jest tutaj plan, bo nie oszukujmy się, jest to bardzo agresywne.
Tak. Tak, granie bardzo blisko Reinhardtem jest oczywiście dobre, tylko że ten Reaper i Hook mogą bardzo szybko go zmeltować. Jeden dobry hook lub zły management tak naprawdę tarczy może pokrzyżować szybko ich tak naprawdę hold na tej pierwszej mapie. To może być bardzo ryzykowne dla tego Reinharda, ale cały czas jest w line of sight i Kiriko, to może przeżyć. Jest w stanie grać na ten sposób, to jeśli się za daleko nie zapędzi, to jest w stanie utrzymywać bardzo długo ten punkt, co widzimy, robi.
Tak jest, no już minuta nam zleciała z time banku w sumie, tu się nic nie dzieje. Siwek powolutku sobie cofaj, ale minutę dla drużyny kupił.
Tak, ten payload jest nadal trzymany. Widzimy, że Sojourn drużyny Pachimari Legends już prawie ma swojego ulta. Determinator dokłada tego fraga na Hogu. Determinator z kolejnym fragiem jako Make'a, jeszcze Siwek dokłada do kolejnego fraga. Oni to przetrzymali w piękny sposób.
Tak jest.
Oni to przetrzymali.
Jakby, no widzisz, coś co na początku, no nie oszukujmy się, trochę byliśmy zdziwieni na to zagranie, ale Siwek pokazuje, że balls out Kido i robi swoje, no kurczę, pokazuje, że jego młoty są potężne.
Wspaniała referencja, mój drogi kolego. I tak, pokazuje, że granie Reinhardtem w mądry sposób bardzo się opłaca, choć widzimy, że drużyna czerwona robi flankę.
Tak jest.
Czy oni jeszcze o tym nie wiedzą?
Wielki szater nadchodzi.
Oni jeszcze o tym nie wiedzą, oni jeszcze chyba tego nie słyszą.
Oj, oj. Oni nie wiedzą, czat.
A nie, spodziewają się, ale widzimy, że z drugiej strony ich zaatakowali i teraz zepchnięty Determinator, chociaż Reinhardt zdążył już powrócić do swojego teamu. Teraz jest walka tych czołgów, nietrafiona szarża i tak naprawdę mamy pierwszego fraga od Flogiego. Jest ten ult Kitsune, jest ten ult Kiriko i teraz są te szybsze ataki, jest Siwek, jest Determinator, dokładają flaga i teraz ten atak, jeszcze wall make, który pięknie zatrzymuje Divę, która musi umrzeć. Nie ma staggerowania i tak naprawdę jest czyszczenie. Piękne użycie. Nie, to był dobry pomysł ze strony inżynierów, jednak został już przeczytany.
Tak jest, no zajęło im to za dużo czasu i widzimy tutaj jak ta droga Kiriko, jak jesteś zmuszony walczyć na blisko, robi niesamowitą robotę. O, bardzo ciekawa flanka do Terminatora, nie wiedziałem, że da się tak zrobić. Że masz postawić walla na payloadzie i stać tutaj, no codziennie uczymy się nowych rzeczy.
Tak jest i teraz ma blisko ulta. D.Va może się nie spodziewać tego ataku, choć orzełek piękny, tak naprawdę Nate łapie tą Mercy. I teraz znowu są zatrzymani, chociaż D.Va próbuje jeszcze zaatakować backline, choć śpi, niestety została obudzona. Czy ten Reinhardt ją złapie? Jest ten ult Makey użyty na jednym DPS-ie, dominacja została wskazana w tym ciasnym czołku. I teraz drużyna czerwona jest rozbijana.
Tak jest.
Widzimy te pojedyncze próby Reapera, jakby Inżynier Granie wchodzi zbyt pojedynczo, no i o kurczę, widzimy bombę Divy w bardzo ciekawym miejscu, która no niestety nie zabije nic. O, ale Diva kończy żywot.
I jeszcze niestety umiera ten prawy atak Sojourn, który, tak jak mówię, to się kończy teraz, dokłada kolejnego fraga. I to już jest znowu czyszczenie Flogi z jeszcze jednym fragiem. Czy złapie tą Sojourn, czy zostanie tak? Został kolejny frag na Sojourn zrobiony. To są 4 fragi i czyszczenie za pomocą jednego ulta.
Not so fast.
Mają tylko 30 sekund gracze. Inżynier Granie mają po swojej stronie 3 praktycznie ulty. Wszystko zależy teraz od tego Reapera. Czy uda się użyć tej zdolności? To jest dobry moment, żeby zrobić tą przewagę. Jednak niestety obie postacie uciekają. Reaperowi nie udało się niestety użyć tej zdolności. Chociaż łapie fraga, Determinator robi tak naprawdę counter fraga. Mamy 4 na 4. Czy zostanie zużyty res od Mercy? Czy tak naprawdę uda się to zrobić? Jeszcze jeden zniszczenie mecha Determinatora i teraz mamy ten overtime. Pojawia się ult Kitsune, pojawia się kolejny ult Sojourn i teraz jest overtime. Granie na blisko Flogi z kolejnym fragiem. Teraz zobaczymy, co się stanie. Siwek z kolejnym fragiem i jest payload zatrzymany. Koniec rundy 1. Znowu bardzo blisko tego czołka.
Tak jest, no coś czuję, szczerze, że jakaś klątwa dzisiaj nad nami idzie, że ten ładunek na Dorado stał się niesamowicie ciężki albo no niemożliwy do przesunięcia dalej niż te 80 metrów. No coś tu jest nie tak.
No, wydaje mi się, że to jest klątwa po prostu mnie jako komentatora, że znowu drużyna niemiecka dominuje w tym meczu. To jest niestety chyba po prostu moja klątwa nad drużynami i zastanawiam się, czy powinienem komentować, jeśli przeze mnie takie spotkania będą niestety jednostronne wynikowo, bo na pewno nie gameplayowo, no. Myślę, że no niestety źle wpływam.
Nie. Tam, co by nie mówić, uważam, że no trzeba, myślę, się zgodzić, emocje, jakie dajesz w komentowaniu, rekompensują nam to, że mimo tego, że te spotkania są 3-0, one nie są aż tak strasznymi stąpami. Jakby widzimy to, że obydwa teamy próbują walczyć, ale no co by nie mówić, cyferki pokazują jednoznacznie, że jedna drużyna robi to lepiej, a druga gorzej.
No tak, i naprawdę chciałbym podziękować wszystkim zawodnikom, że oni się nie poddają w trakcie tych meczy, tylko po prostu próbują, grają, chcą. To jest bardzo pozytywne zachowanie i myślę, że nawet jeśli przegrywają, to mogą być z siebie tak naprawdę dumni, że próbują, że nie poddają się, że szukają tego planu na grę, mimo że przeciwnik może okazywać się lepszy lub po prostu ma lepszy dzień, że wszystko im wychodzi.
Tak. Tak jest, bardzo dobry punkt tutaj podać, dziękujemy, doceniamy, szanujemy. Dobrze, zobaczymy tu, jak będzie ustawiona obrona. Widzimy RJ na Reinhardcie, no próbowali chyba zrobić to samo, co robiło Pachimari. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. Teraz widzimy tutaj jednak, no Pachimari, no tak.
Tylko jest mała różnica, pojawia się ten bastion, który będzie zakładał bardzo duży damage. Ten bastion jest krytyczny w stosunku dla drużyny czerwonej. Muszę go bardzo szybko kontrolować. Jeszcze widzimy, że jest frag od turety Determinatora.
Zobaczymy, czy ten Reinhardt uda mu się przeżyć.
Tak jest, no.
Niestety Determinator z kolejnym fragiem.
Tak jest, teren został zdeterminowany do zera, no i tyle. Widzimy, payload zbliża się do końca.
I teraz ten payload jest już bardzo blisko i teraz tylko trzy postacie z drużyny czerwonych jeszcze mają szansę w tym meczu. 2 metry. Niestety nawet nie było kontestu.
I nie było kontestu, widzimy, kończy się to natychmiastowo. Oj, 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 no tak zwane C9, o którym uczyliśmy was tydzień temu. Dobrze.
Niestety inżynier granie przegrało z tak naprawdę inżynierem gry Overwatcha 2, czyli Torbjornem, który zdobył dwa takie wstępne piki, które były bardzo ważne i otworzył drogę tak naprawdę do zwycięstwa w tym fajcie.
Tak jest, to się kończy teraz, tak jak ten mecz, widzimy jednak Ult Soldier, no nadal bardzo mocny.